Gdybym dziś zaczynała sprzedawać jako wysoko wrażliwa przedsiębiorczyni, na pewno nie zrobiłabym tego, co robi większość kobiet budujących marki online. Nie zaczęłabym od kopiowania strategii innych twórców, zwłaszcza milionowych marek online'owych. Po prawie roku pracy jako mentorka biznesowa kobiet wysoko wrażliwych widzę, co naprawdę działa i to nie są popularne porady typu musisz prowadzić bezpłatny webinar. To samo mówię moim klientkom, które wykorzystują swoją wrażliwość jako atut i dzięki temu przychodzą do nich nowe klientki. Ale kiedyś zaczynały dokładnie tam, gdzie ty. Myślały, że sprzedaż nie idzie, bo coś jest z nimi nie tak, a to nieprawda. Między 15 a 22 września poprowadzę bezpłatny proces. Sprzedawaj w swoim rytmie 7 dni do lekkości w biznesie. Chcesz wziąć udział i wprowadzić realne zmiany, by sprzedawać z lekkością? Skomentuj proces, a prześlę Ci link do zapisu. Oczywiście możesz ominąć to wsparcie, tylko pamiętaj, jeśli nic nie zmienisz, to wynik będzie ciągle ten sam. Więc skomentuj proces, a wyślę Ci link do bezpłatnego wydarzenia Sprzedawaj w swoim rytmie 7 dni do lekkości w biznesie.